Cześć dzieciaki. Dzisiejszy odcinek postanowiłam poświęcić na przynudzanie na temat czworokątów, a to dlatego, że często na klasówkach są pytania, czy trapez jest równoległobokiem, albo czy każdy prostokąt jest rombem, albo czy, równoległobokiem, czy każdy romb jest kwadratem i tak dalej. I żebyście znali odpowiedź na to pytanie, wystarczy sobie ogarnąć to coś, co zrobiłam. Zobaczcie. Czworokąty ogólnie, no to takie wynalazki, które mają cztery boki, cztery kąty, to chyba jasne. I one się dzielą. Dzielą się, jest to spowodowane ich kształtem. W tą stronę tutaj macie coś, co się nazywa trapezoidem. Trapezoid to jest taki wynalazek, który nie ma ani jednej pary boków równoległych. Ani równych, ani taki po prostu zwyczajny jakiś tam czworokąt najbardziej od czapy. Ale z trapezoidu pojawia się czworokąt, który już się gdzieś tam w szkole nieraz pojawia, to jest deltoid. I teraz zobaczcie, jak będą Was pytać o definicję czworokątów i zapytają Was o deltoid, to po prostu musicie powiedzieć, że deltoid to jest zawsze to, co jest piętro wyżej, czyli jest to trapezoid, który... I teraz skupcie się na tym, na różnicy między kształtem trapezoidu a deltoidu. Z czego ta różnica wynika? Zobaczcie, deltoid ma dwie pary boków sąsiednich równych, a trapezoid tak nie ma, więc zobaczcie, definicja deltoidu jest taka. Deltoid jest to trapezoid, który ma dwie pary boków sąsiednich równych, równej długości. Poćwiczymy na trapezie, równoległoboku, prostokącie i rombie, bo tego jest więcej w szkole. Zobaczcie, trapez. Pytają Was o to, co to jest trapez. I Wy mówicie, że trapez jest to czworokąt, no bo piętro wyżej jest czworokąt. I zobaczcie, na czym polega różnica między tym czworokątem a tymi trapezami, które tutaj narysowałam. No jest to czworokąt, który ma jedną parę boków równoległych. Więc trapez jest to czworokąt, który ma jedną parę boków równoległych. Z trapezu piętro niżej jest równoległobok. I teraz definicja równoległoboku znowu. To jest definicja, która mówi nam, że równoległobok jest to trapez, halo, trapez, który, i teraz zobaczcie na rysunek i ogarnijcie różnicę, który ma, no tak, w trapezie było jedna para boków równoległych, a równoległobok ma też drugą parę boków równoległych i równych, więc definicja równoległoboku jest taka. Równoległobok jest to trapez, który ma dwie pary boków równych i równoległych. Równoległobok, jak ja to mówię, miał dwoje dzieci, ma dwoje dzieci albo nie wiem, dwie odnogi z równoległoboku się wywodzą. Jedna odnoga nazywa się prostokąt, druga odnoga nazywa się romb.
I zobaczcie teraz. Prostokąt jest to równoległobok. I co się stało z równoległobokiem? Że powstał prostokąt, który ma wszystkie kąty proste, czyli 90 stopni. I jednocześnie romb, teraz zobaczcie, jest to równoległobok, który ma, i tu różnica między rombem a równoległobokiem polega na długościach boków, nie na kątach. Więc mówicie, że romb jest to równoległobok, który ma wszystkie boki równej długości. I ostatni czworokąt, chyba najbardziej popularny, kwadrat. Jest to po pierwsze prostokąt, jesteście w tym miejscu, który, zobaczcie, co trzeba było zrobić z prostokątem, żeby powstał kwadrat, który ma wszystkie boki tej samej długości i jednocześnie kwadrat jest rombem, który, co trzeba było zrobić z rombem, żeby powstał kwadrat? Trzeba było mu kąty naprostować, czyli kwadrat jest to romb, który ma wszystkie kąty proste. Właśnie zobaczyłam, że tutaj nie napisałam T. Wszystkie kąty proste. I to jest cała filozofia. I teraz jak będę u Was pytać, czy każdy równoległobok jest trapezem, czy każdy romb jest czymś tam, to figura jest tym, co jest nad nią. Czyli jak będzie pytanie, czy każdy romb jest równoległobokiem, to jeżeli jest równoległobok wyżej, to znaczy, że tak. Czyli każdy romb jest równoległobokiem, każdy prostokąt jest równoległobokiem i jest trapezem. Ale już nie możecie powiedzieć, że każdy równoległobok jest rombem. W dół to nie działa. Czyli kwadrat jest prostokątem, rombem, równoległobokiem i trapezem, jakby się uczepić. Rozumiecie? Bo jest w drzewie, drzewo genealogiczne ma tak jakby pokoleniowo kwadrat wywodzi się z trapezu. Więc będzie pytanie na klasówce, czy każdy kwadrat jest prostokątem? Myślicie sobie, prostokąt jest wyżej? Tak, każdy kwadrat jest prostokątem. A czy każdy prostokąt jest kwadratem? Nie, nie każdy prostokąt jest kwadratem. I to działa w ten sposób. Każdy deltoid jest trapezoidem. Rozumiecie? I to jest cała filozofia. Dodatkowo w pakiecie postanowiłam, że napiszę Wam tutaj podstawowe wzory na pola czworokątów. Kto chętny na jakieś bardziej szczegółowe wzory, to poproszę o jakieś info albo pod zdjęciem, albo pod filmem, jak tam sobie chcecie. I zaglądnijcie na Instagrama, macie tam zdjęcie tego oto wynalazku, który tu stworzyłam i dzięki temu będziecie mogli sobie to pobrać i wydrukować. Miłego dnia.